Mamy pierwszego polskiego półfinalistę turnieju w Bydgoszczy. Janek, pierwszy twój półfinał w turnieju tej rangi, 25 tysięcy dolarów plus hospitality. Pokonany rywal z piątej setki rankingu, ale dobrze to wyglądało na korcie. W miarę sprawnie poszło.
No, wynik nie świadczy o trudności meczu, szczególnie ten mecz był rozgrywany w głowie. Tak jak wspomniałeś, pierwszy półfinał na tej rangi turnieju, więc na pewno przed meczem był lekki stres, bo wiedziałem, że jest szansa, że to wygrać, ale na szczęście w drugim secie wróciłem z przewagi przełamania dla przeciwnika i wygrałem ten mecz na szczęście.
A ty coś przed meczem o nim wiedziałeś? Bo tak jak oglądaliśmy go w tym tygodniu, to wyglądał na takiego zawodnika, powiedziałbym, niepoukładanego do końca, chociaż on już ma kilka wygranych turniejów różnej rangi. Wygrywał w Stanach i wygrywał gdzieś tam w Maroko.
Znamy się nie od dziś. Nasza znajomość sięga do wczesnych czasów juniorskich, jak nie jeszcze wcześniej. Graliśmy w juniorach przeciwko sobie w Tunezji kiedyś w półfinale, też na moją korzyść udał się mecz w dwóch setach. Znamy się z koledżu, bo poszedł do Florida State, skończył uniwersytet, co prawda nie w mojej dywizji, ale blisko, więc graliśmy przeciwko sobie parę razy. Jako drużyny singlowo nie miałem okazji w koledżu, ale widzieliśmy się nieraz. Więc znamy się nie od dziś, jesteśmy dość bliskimi znajomymi, więc wiedziałem, czego się spodziewać po nim. Tak, grałem z nim, tak jak wcześniej wspomniałem, i wiedziałem, czego się spodziewać.
A to zamieszanie takie małe organizacyjne, no raczej nie z winy organizatorów, tylko z winy pogody, bo tutaj po prostu mocny deszcz spadł, zmienialiście ostatecznie kort, ten kort musiał trochę wyschnąć, to jakoś podziałało na to, co w głowie, no bo emocje na pewno, tak jak mówisz, były troszkę większe przed takim meczem.
Myślę, że nie tyle co emocjonalnie mi to pomogło, tyle co fizycznie, wiesz, bo obudziłem się dzisiaj z rana i byłem taki trochę, że tak to powiem, lewy. Już na rozgrzewce się czułem trochę ociężały, nie wiem, czy trochę gorzej spałem, czy co, ale cieszyłem się, że ta przerwa nastąpiła i miałem te kilka dodatkowych godzin, żeby jeszcze się położyć na chwilę, zjeść coś dobrego i zregenerować się trochę i psychicznie, i fizycznie. I rzeczywiście jak wychodziłem na kort po południu o tej 15:30, 16, to czułem się zdecydowanie lepiej, więc na pewno fizycznie to mi pomogło.
A jeśli nie grywasz zbyt często takiego całego tygodnia singlowego, bo jednak gra deblowa to co innego, to mamy się w ogóle pytać o to, ile jeszcze tam zostało, czy po trzech meczach nie ma co w ogóle o tym rozważać?
Dużo. Dużo jeszcze zostało. No, już zagrałem 3 mecze singlowe, 2 mecze deblowe. Jakbym był po takim okresie zmęczony i zajechany, to i szczególnie, że grałem wszystkie sety 6-3, 6-4, no to po co tu przyjeżdżam tak naprawdę, więc dużo zostało jeszcze w baku i na pewno jest siła na półfinał i potencjalny finał.
No to czekamy w takim razie.
Dziękuję.